Witam, mam na imię Szymon. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka mojego poradnika Solid Edge dla studentów. W ostatnich odcinkach pokazywałem Wam, jak zrobić rysunki 2D złożenia oraz części i chciałbym przedstawić kolejny filmik o rysunku 2D, w którym przedstawię Wam dokładnie, jak wymiarować i opisywać część. Więc otwieramy nowy rysunek. Ja przygotowałem sobie taki model części ciekawy, na którym pokażę Wam kilka ciekawych funkcji. Więc tak, zrobię sobie go małego, od razu rzutuję go w czterech rzutach i taki izometryczny sobie dorzucimy. Element jest to kostka do szkolenia, że tak powiem, na maszynach pomiarowych, jednak można ją wykorzystać też fajnie w pokazaniu tutaj wymiarowania, czy też innych ciekawych funkcji. Dobrze, skupić chciałbym się na początku na samym wymiarowaniu, czyli tutaj na tym bloku wymiar oraz troszkę na adnotacji również. I omówimy sobie tutaj większość funkcji, może nie wszystkie, ale większość, które na pewno Wam się przydadzą. Dobrze, pierwszą funkcją w wymiarach jest Smart Dimension, to myślę, że każdy umie to używać. Jest to dość taka inteligentna, sprytna funkcja, która za nas troszkę decyduje, co chcemy wskazać. Ona wybiera tutaj <clears throat> czy to średnicę, czy odległość i tak dalej. Możemy nią również robić kąty. Jeżeli chcemy robić kąty, klikamy literką A, wtedy zrobimy kąt. Tak samo łuki można nią robić i tak dalej, ale to też omawiałem w którymś filmiku już, także nie będę tutaj powtarzał wszystkiego. Ok, dalej kolejnością jest odległość pomiędzy, czyli jest to po prostu odległość między jakimiś elementami, które zaznaczamy. Mogą to być całe elementy, mogą to być jakieś punkty charakterystyczne i wtedy możemy odległość między tymi punktami robić. Dalej mamy wymiar kątowy, który no również myślę, że wszyscy wiedzą, jak używać. Najpierw jedną linię, drugą linię, wtedy mamy pomiar kąta między tymi liniami. Tutaj jedną fajną funkcją jest również coś takiego, że możemy włączyć kąt pomiędzy lub kąt dopełnienia. Teraz mamy tutaj kąt pomiędzy tymi dwoma liniami, ale możemy mieć taki, który zachodzi na obie linie. Nie jest tutaj pomiędzy nimi, tylko zachodzi na nie. Tutaj no, w tą stronę on będzie działał tak samo, ale tutaj już widzimy, pokazuje inaczej, tak? Ok. Dalej mamy ciekawą funkcję, automatyczny wymiar współrzędnej oraz jak tutaj rozwiniemy to małą strzałeczką, mamy tutaj odnośnie współrzędnych tutaj naszych elementów. Już pokazuję, o co chodzi. Wyłączę sobie tylko krawędzie niewidoczne.
Jest to bardzo ciekawa funkcja, którą no, często używa się w normalnym projektowaniu, gdzieś w firmie, w pracy i tak dalej, ponieważ czy przy pomiarach, czy przy produkcji ona bardzo pomaga w odczycie i również no, jest bardziej porządek na rysunku. Dobrze, jeżeli chcemy użyć automatycznej funkcji, to klikamy tutaj i tu na dole sobie możemy czytać, co Solid od nas wymaga, czyli kliknij widok rysunkowy, my chcemy na tym widoku zrobić. Potwierdzam sobie albo prawym klawiszem myszy, albo tutaj ptaszkiem. Kliknij wspólny element początkowy lub wymiary, które mają zostać dodane do istniejącej grupy. My chcemy tutaj początkowy, załóżmy, że tutaj od tego miejsca będziemy sobie wymiarować i już widzimy na tej linii Solid nam wyznaczył 0 i tutaj do kolejnych elementów już nam wypisał wymiary. On te wymiary bierze do wszystkich elementów, które znajdzie na rysunku. Także w tym wypadku jest dość prosto, ponieważ usunąłem tutaj te linie niewidoczne. Jednak na przykład przy tym widoku już będziemy mieli to bardziej skomplikowane. Bierzemy sobie widok, o już widzicie, ile tutaj punktów znalazł Solid. Potwierdzę sobie, zaznaczymy odtąd. O, popatrzcie, ile tego Solid znalazł. Oczywiście no, 90% tego jest nam niepotrzebne, także łatwiej będzie tutaj użyć inną funkcję, którą pokażę zaraz. Albo pokażę ją tutaj, tylko że na drugim, że tak powiem, w drugiej płaszczyźnie. Dobrze, jeśli rozwiniemy sobie tutaj, możemy zrobić po prostu współrzędne, nie automatyczne, tylko współrzędne. I to bardzo podobnie działa jak tamta funkcja, jednak tutaj już to my wybieramy, co chcemy wymiarować. Czyli kliknij wspólny element początkowy, tutaj sobie zrobimy 0, robimy cyk. I teraz klikamy po prostu wszystkie elementy, które chcemy zwymiarować. Nie musimy ich wyciągać, on automatycznie tutaj nam wyciągnie. Wystarczy, że klikniemy sobie ten okrąg, ten, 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 ten oraz gabaryt sobie zrobimy i cyk. I mamy zrobione to samo co tutaj, tylko że teraz my wybieraliśmy sobie, które elementy chcemy dodać. To może być przydatne, jeżeli mamy właśnie widok tutaj z niewidocznymi krawędziami i chcemy te niewidoczne krawędzie, ale wymiarować chcemy tylko jakieś konkretne elementy. Dobrze, tutaj mamy te wymiary tak z tymi liniami łamanymi. No to nie wygląda za dobrze. Można to wyprostować. Można zrobić tutaj, odznaczyć to załamanie. Można również zaznaczyć wszystkie te wymiary i tej samej funkcji tutaj użyć, chociaż tutaj przed chwilką to użyłem. O, automatycznie wszystkie te wymiary mają włączoną tą funkcję. No te może nie, ale wszystkie mają włączoną, czyli te, które tutaj już się według Solida nie mieszczą, on załamuje. Czyli robimy cyk i tu no nie wyłączymy, ale w tym wypadku o, no też nie wyłączymy, ciekawe.
Aha, dobrze, nie możemy zaznaczać zera, bo 0 zawsze będzie na prostej linii. A jeśli nie zaznaczymy zera, tutaj ta funkcja jest, odłączamy ją i teraz wyrównuje nam wszystkie linie. Także bardzo tutaj też przydatne. Bez tego zera zrobimy? No nie. Widocznie musimy zaznaczyć tylko te, które mają załamania. Zrobimy tylko te. No, zaznaczamy tu. O, dokładnie. I w ten sposób pozbywamy się tych załamań. No my widzimy, że oczywiście tutaj jest troszeczkę mało tego miejsca, ale tutaj wszystko ładnie się ułożyło, czyli tak może być. Solid automatycznie jakieś odstępy tutaj nam robi, dlatego te załamania nam tutaj proponuje. Dobrze. Idąc dalej, tutaj mamy zmień początek współrzędnych. Na przykład jeśli w trakcie rysowania później stwierdziliśmy, kurczę, no to 0 nie jest jednak tu, tylko nie wiem, na środku gdzieś elementu. Więc klikamy sobie tutaj na czerwono, nam się podświetla ten wymiar. Mówimy cyk, 0 nam się automatycznie zrobiło tu, a te wymiary nam poprawiło. Teraz sobie zaznaczymy z kontrolem wszystkie załamane. Wyłączymy to załamanie. O. I w ten sposób zmieniliśmy sobie ten punkt zerowy na naszym rysunku. Dobrze. Idąc dalej, tutaj oczywiście musimy wszystkie okręgi, powinniśmy mieć zaznaczone oznaczenie środka, czyli sobie klikamy. Tutaj możemy, wystarczy, że złapiemy gdzieś brzeg tego okręgu, on automatycznie nam doda. Ciekawszą rzeczą jest coś takiego. Te wszystkie okręgi są one są na jednym okręgu. I tutaj możemy sobie zrobić, jak ja cofnę teraz, o, nie mamy oznaczeń środków tych okręgów. I ja sobie, o, tu na wyrównanie zrobię tak. Mamy tutaj taką funkcję jak okrąg otworów pod śruby. Zaznaczamy sobie teraz środek tego okręgu i klikając na któryś z okręgów, Solid automatycznie wyłapie nam wszystkie okręgi, które są na tej średnicy i do nich dorzuci takie linie. Bardzo jest to przydatne, bo teraz już wiemy, że one są po okręgu. Możemy nawet nie dawać im tutaj tych wymiarów. Możemy tylko zrobić tylko wymiar zrobić od naszego zera tutaj do środka, stąd tutaj i już wszystko wiemy. Jeszcze dodamy sobie średnicę i wszystko wiemy. Tutaj już wiemy. I teraz tak, możemy zrobić oczywiście kąt pomiędzy tymi otworami, pomiędzy każdym z nich, ale możemy również zrobić współrzędne kątowe. One działają podobnie jak te współrzędne, jednak tutaj no po prostu kąt wybieramy. Wybieramy sobie kąt i tu na dole mamy kliknij element początkowy wyznaczający środek grupy, więc to będzie ta średnica. Wspólny element początkowy lub wymiary. Załóżmy, że chcemy tutaj od zera sobie robić. Tutaj zrobimy 0 stopni i klikamy wszystkie Tutaj poszczególne. No może troszkę zaszalałem z tą odległością. Zrobimy sobie ją tutaj, albo żeby nie nachodził nam wymiar, zrobimy sobie, zaczniemy stąd i zrobimy tutaj 0. I teraz klikając każdy po kolei, lecimy sobie wszystkie wymiary. I tutaj mając taką strzałeczkę od tego naszego zera, wiemy, że to są wymiary współrzędne, stopniowe. O, i wszystko jest jasne. Dobrze, idąc dalej, możemy sobie zrobić taki wymiar średnicy połówkowej. To jest też bardzo przydatne. Gdzie by to pokazać? Tutaj nie chciałbym tego widoku tracić. Tutaj mamy otwór. Możemy na przykład na tym otworze tutaj zrobić. Zrobię sobie wyrwanie na tym rzucie. Zrobimy sobie to wyrwanie tutaj. OK. Na głębokość to będzie ten otwór, czyli do środka tego otworu. Cyk. Mamy tutaj ten walec. Zrobimy sobie oś symetrii tego walca, tego naszego wycięcia. Cyk. I teraz zrobimy sobie średnicę połówkową. Wybieramy najpierw sobie oś tego naszego elementu i następnie gdzie chcemy wymiarować. I mamy phi 30. Tak samo możemy sobie zrobić z drugiej strony phi 15. Ta funkcja jest bardzo przydatna, jeżeli mamy na przykład jakiś duży element okrągły, który jest w przekroju i na przykład dużo wymiarów chcemy dodać, a ten wymiar, jeśli byśmy dodali po całości mu średnicowy, w sensie taki, on nam będzie przeszkadzał z tej połowy. No tutaj akurat nie będzie, ale wiemy, że jak będzie duży ten element, to ten wymiar przez całość będzie, on tutaj może nam przeszkadzać, a tu chcemy coś innego umieścić. Wtedy umieszczamy taki wymiar i tylko pół rysunku mamy zapełnionego wymiarami średnic, a na drugim możemy sobie jakieś warunki dodawać, tak? Ok. Dalej. Możemy sobie tutaj, jest coś takiego jak wymiar naroża, czy fazy. O. I tutaj ja pokazywałem Wam w tym filmiku o rysowaniu koła zębatego, o rysunku wykonawczym, że fazę możemy oznaczać sobie tą uwagą, ewentualnie zwykłym Smart Dimension i dopisywać tam w prefiksie czy też sufiksie. Ale możemy zrobić tutaj tą funkcją wymiar fazy. Ja tutaj pokażę na tym ścięciu, no tutaj fazek akurat nie mam na tym elemencie, tutaj pokażę na ścięciu tak przykładowo. I tak, pierwsze klikamy sobie linię bazową wymiaru, tutaj zawsze sugerujemy się tym, co Solid nam podpowiada, czyli linię jednego boku i kliknij linię do zwymiarowania lub naciśnij Shift dla dwóch punktów. My chcemy tą linię, bo to jest ta linia tego naszego w cudzysłowie sfazowania. I teraz Solid nam automatycznie dodał, że tutaj mamy 25 mm razy 30 stopni pochylenia tutaj jest. Oczywiście to wszystko zależy, od której linii mu to pokażemy.
Tutaj widzicie, też nam pokazał jakąś wartość dziwną, ale 60 stopni, także raczej to jest wiarygodne. Dobrze. Kolejną fajną funkcją może być wymiarowanie tutaj z modelu. Jeżeli w modelu mamy jakieś wymiary dodane, to sobie otworzę ten model i przykładowo tak, tutaj mamy szkic. Czy on ma jakieś wymiary? On ma wymiary. Dobrze, i tutaj widzicie, tutaj już modelowane było i tutaj było brane pod uwagę tolerancję wymiarów. I te wymiary nie musimy przenosić ich do rysunku ręcznie i wypisywać tych tolerancji, jeżeli tutaj mamy dodane. Jeżeli już przewidujemy, że ten rysunek będzie wymiarowany, możemy oczywiście w modelu to dodać i tutaj już sobie te wymiary usunę i mamy taką funkcję jak pobierz wymiary. Robimy pobierz wymiary, zaznaczamy sobie widok. O, i on nam pobiera wszystkie wymiary. Ja sobie tutaj troszkę odsunę go, żeby było to dobrze widać. Może tu, dobrze. I tu widzimy, on pobiera nam wszystkie wymiary, które tutaj widzimy. Czyli tutaj nawet głębokości tych otworów. Wszystko nam tutaj pokazał. Oczywiście, czego nie potrzebujemy tutaj, możemy sobie usunąć, ale najważniejsze jest to, że wymiary, które tutaj mieliśmy, tam mieliśmy w modelu tolerowane, będą tolerowane tutaj. Wszystkie te wymiary mamy już z tolerancjami, nie musimy się już męczyć w dodawanie tych tolerancji. I to jest bardzo fajna funkcja, szczególnie jeśli robicie projekt na studiach jakiś i już wiecie, że powiedzmy koło zębate czy coś innego będzie miało jakieś tolerancje, będziecie na pewno robili z tego rysunek 2D, to już podczas modelowania dodajecie sobie te tolerancje i je się dodaje w zupełnie taki sam sposób jak tutaj w rysunku, który zaraz pokażę. Tam już w modelu dodajecie sobie te tolerancje, później sobie, jeśli dobrze wszystko zrobicie w modelu i przemyślicie to, co robicie, możecie zrobić sobie tylko rzutowanie tych elementów i tylko tą funkcją pobierz wymiary, pobieracie te wymiary i już widzicie, przez 3-4 kliknięcia macie praktycznie wszystkie wymiary dodane z tego rzutu. Robicie to również w drugim, trzecim rzucie i macie praktycznie zrobiony rysunek. Czyli jeżeli pomyślicie wcześniej i dobrze zrobicie model, to rysunek 2D możecie zrobić nawet w kilka, kilkanaście minut i on będzie w zupełności, no, w 100% opisany łącznie z tolerancjami i z innymi rzeczami.
Dobrze, ale idąc dalej z naszymi wymiarami, tutaj miałem tą wymiar fazy, teraz pokazywałem pobierz wymiary. I tak, tutaj te funkcje raczej ich nigdy nie używam. One się przydadzą do tego tylko, to wymiarowanie automatycznie przydaje się tylko i wyłącznie, kiedy rysujemy. Jego nie użyjemy już na tych rzutach, ale kiedy szkicujemy i mamy tutaj wciśnięte ciągle, mamy tutaj to wymiarowanie automatyczne, ono jest podświetlone. Jeśli cokolwiek rysujemy, Solid automatycznie będzie nam dorzucał wymiary. To się może przydawać faktycznie w modelowaniu. Solid, co ciekawe, nie przewymiarowywuje tych rysunków. I wtedy możemy sobie od ręki narysować jakiś tam profil i teraz wszystko wyrównywać, tak? Przykładowo tutaj. O, i wszystko teoretycznie działa, chociaż tutaj coś, aha, tutaj nie mamy kąta, także już mamy. O. I w ten sposób możemy też sobie robić, aczkolwiek ja tego nigdy nie używam, no może komuś ta opcja się przyda. Także też ją pokazuję. Dołącz wymiar, to jest, tego też nigdy nie używam. To jest dociąganie wymiaru do innej linii, ale to no, nie wiem nawet, kiedy <laughs> jest taka sytuacja, żeby to można użyć. Dobrze, dalej tutaj mamy taką funkcję wyrównaj tekst. To nie do końca jest wymiarowanie. I tutaj w takim rzutowaniu też to bardzo rzadko, myślę, się przyda. Najciekawsze rozwiązanie tego, zastosowanie tej funkcji, myślę, że byłoby przy tabelce. W ostatnim filmiku pokazywałem Wam, jak robić tą tabelkę i tam można sobie zastosować to, że jeśli napiszemy któryś z tych tekstów, możemy go zaznaczyć, wtedy robimy wyrównaj tekst, klikamy linię poziomą pionową, on nam wyrównuje do tego narożnika tych dwóch linii. Wtedy możemy sobie bardzo ładnie wyrównać te wszystkie napisy. No ale ja tego nigdy, nigdy nie używałem, nigdy nie używam, także myślę, że to jest takie też, no, bardzo przedłuża nam projektowanie i rysowanie tutaj. Dobrze, dalej tutaj mamy kopiuj atrybuty. Jeżeli w jakimś tutaj zmienimy jakieś właściwości, nie wiem, czy tutaj miałbym co pokazać, czy tutaj pokażemy. O, przydatne może być też coś takiego, jeżeli zrobimy sobie dwie średnice. Zrobimy tą średnicę i zrobimy tą średnicę. I teraz no one brzydko wyglądają tak ze skosa napisane, że tak powiem, trzeba troszkę szyję wygiąć, żeby je zobaczyć. Więc możemy kliknąć właściwości. Tutaj w zakładce tekst możemy sobie wybrać orientację poziomą.
I wtedy nasz tekst będzie poziomy. I w tym momencie prawdopodobnie kopiuj atrybuty będzie kopiować nam, kliknij wymiar lub anotację, z której chcę skopiować, czyli stąd chcemy skopiować atrybuty. Potwierdzamy. Przeniesie nam? Nie. No nie wiem, jak do końca to działa, też nie będę Wam tutaj na bieżąco tego rozkminiał, że tak powiem, jak to działa, ale prawdopodobnie to przenosi, jeżeli mamy któreś z atrybutów dodane, czy to będą tolerancje, czy coś takiego, będzie przenosił z jednego wymiaru na drugi prawdopodobnie. Dobrze, dalej, zachowaj wyrównanie w zestawach. Tutaj chodzi o to, że te wymiary możemy sobie robić, załóżmy takie. Chciałem dotąd. O, i tutaj mamy to wyrównanie. Jeśli mamy tą opcję włączoną, to mamy możliwość właśnie dojeżdżając tym wymiarem przyjechać sobie do tego, pokazuje się wtedy to drzewko i wtedy nam łączy te wymiary. No to się przydaje, jeżeli później na przykład najpierw wymiarujemy, nie przejmujemy się miejscem, później dopiero sobie organizujemy wszystko i później łapiemy tylko jeden i przesuwamy cały ten blok kilku wymiarów. Jeżeli natomiast chcielibyśmy rozbić ten blok, to musimy użyć tu następnej funkcji, czyli usuń z zestawu wyrównania. Wybieramy sobie jeden z tych wymiarów i potwierdzamy sobie ptaszkiem, że ten wymiar chcemy usunąć. W tym momencie ten wymiar już nie będzie połączony z tamtym blokiem, no chyba że go o tutaj połączymy z powrotem. Bo jeżeli wyłączę tą funkcję, to on nie powinien się już dociągać. O, chociaż nie, też dociąga. Także no nie wiem, jak to dokładnie. Zachowuję wyrównanie między wymiarami, tworząc zestawy wyrównań. No opisane jest to tak, że właśnie to tak działa, ale widocznie to wyłączając to nie działa to wyłączanie. No mniejsza. Dobra, wiemy już, jak połączyć te wymiary, wiemy, jak je rozdzielić. Tutaj mamy aktualizuj pobrane wymiary. Odnosi się to właśnie do wymiarów takich pobranych tutaj z modelu, bo plusem tych wymiarów jest to, że pobieramy je z modelu już z tolerancjami. Minusem jest to, że nie możemy ich edytować. Niestety, jeśli je klikniemy, tutaj wszystko mamy na szaro, nie możemy tego edytować, jest to zależne w 100% od modelu. Musimy wtedy wejść w model, w modelu zmienić tą tolerancję i wtedy sobie robimy właśnie aktualizuj pobrane wymiary i on wtedy aktualizuje wszystkie te wymiary, czyli naniesie nam nowe tolerancje. Dobrze, co tu jeszcze mogę pokazać? Tutaj to pokazywałem przy okazji złożenia. Te funkcje również. Ok, ciekawą funkcją jest przekrój.
Przekrój, jednak przekrój tak zwany łamany. Przynajmniej ja to znam jako łamany. Więc zrobimy sobie płaszczyznę przekroju na tym na przykład rzucie. I chcemy sobie pokazać w tym przekroju ten otwór. Zrobimy sobie tu do środka tego otworu, ale również chcemy ten otwór pokazać. Tą linię zrobię krzywą, ale zrobimy ją... O. Ok, mamy teraz taki złamany przekrój. Zamknij. Zrobimy sobie stąd. I teraz tak, jeżeli zrobimy normalnie przekrój z tego, cyk. Aha, on się pytał, jeżeli mamy taki złamany, on się również pyta nam, od której linii my chcemy go odprowadzać. Jeżeli zrobimy tutaj, zrobimy go prostopadle do tej linii i wtedy widzimy, tak jak tutaj by przekroił nam ten element. Ewentualnie możemy z tej drugiej linii wziąć, cyk, i tutaj widzimy, ja sobie zrobię tak, to wysunę gdzieś dalej, o, i widzimy ten przekrój. No ale ten otwór widoczny na tym przekroju, no on nie jest do końca cały widoczny. Ten przekrój wygląda tak, jakbyśmy widzieli wszystko z kierunku tej tylko strzałki, nie tej, czyli tylko z tej strony. Jeżeli byśmy chcieli cały ten przekrój pokazać, musimy sobie wybrać pewną funkcję i nie możemy jej, a możemy ją wybrać tutaj w sumie. Z reguły to jeżeli mamy przekroje bardziej połamane, że tak powiem, mamy kilka tych załamań, to wtedy już nie możemy tej funkcji tutaj wybrać, wtedy musimy przy robieniu tego przekroju robić. Oczywiście ten przekrój nam troszeczkę dziwny wyjdzie, ale czasami też się używa tych przekroju. Dobrze, ale w tym wypadku zrobimy sobie cyk i tutaj zrobimy przekrój rozwinięty. No, on też nam tego nie zrobi. Czy zrobi? Nie, też nam nie zrobi. Dobrze, czyli robiąc przekrój tu, musimy od razu zaznaczyć rozwinięty i od tej płaszczyzny. I widzimy już nam większe jest, ten przekrój jest większy niż sam element, przez to, że on robi nam cały widok tutaj i z tej strony, i z tej strony. Ale teraz widzimy już na tym przekroju ten otwór i widzimy tutaj ten otwór cały, tak? Także tutaj jest też bardzo przydatna funkcja, bo czasami jeżeli zrobimy tak jak przed chwilką robiłem ten przekrój, nie wiem, czy będę mógł zrobić go jeszcze raz, jeśli ten tutaj jest. O, do tej płaszczyzny jest przypisany. Jeżeli zrobiłem tak jak przedtem, to nie widać całego tego otworu, mimo że my go przecięliśmy. Także no, często ten przekrój jest no, nieprzydatny w takim wypadku. A jeżeli chcemy, żeby tutaj były widoczne oba te otwory, musimy zrobić ten przekrój łamany, czy też tutaj to się nazywa przekrój rozwinięty.
Ok, także to też jest ciekawa funkcja. I dalej, co jeszcze tu mógłbym pokazać? Jeszcze czasami przydaje się szczegół. Szczegół jest dość prostą funkcją, ale bardzo użyteczną. Chcemy coś pokazać. Załóżmy, nie wiem, tutaj jest jakiś mały element. Nie ma go, ale powiedzmy, że tam coś jest. Chcemy go pokazać. Klikamy sobie szczegół. Wybieramy teraz punkt, od którego rozwijać będziemy okrąg, który będzie powiększeniem tego szczegółu. Może to być połączone tu z którymś punktem, może to nie być w ogóle połączone. Cyk. I wrzucamy sobie tutaj szczegół. Tu mamy zaznaczone, mamy literką B oznaczony, szczegół B. Ten szczegół możemy sobie niezależnie od tego widoku zmieniać mu tutaj skalę i tutaj coś ewentualnie pokazać. Ok, tutaj no akurat nic nie mam do pokazania, ale myślę, że rozumiecie, o co chodzi. Jeśli są jakieś szczególiki, bardzo małe wymiary, można użyć szczegółu i na tym szczególe tutaj sobie wymiarować. O, tu jest jakiś łuk nawet i tak dalej. Dobra. Dalej, chciałbym jeszcze Wam pokazać, jak uwidocznić coś na rzucie izometrycznym. Czyli tutaj mamy otwór ze stożkiem. Tak, tutaj widzimy w tych niewidocznych liniach, mamy tutaj stożek, ale tutaj na tym widoku izometrycznym tego nie widać. Chcielibyśmy to uwidocznić. Czyli musimy zrobić wyrwanie. Znów sobie wykorzystamy ten widok, ponieważ ten widok jest z tej płaszczyzny. Zrobimy sobie na tym widoku, zrobimy sobie równo na środku tego otworu ze stożkiem. Cyk, wytniemy cały narożnik. O, zamknij. Teraz musimy pokazać, jak głęboko chcemy to robić. Możemy to pokazać, tutaj będzie najłatwiej. Tu widzimy od góry ten otwór, czyli zrobimy go, żeby był centralnie na środku tego otworu. I teraz wybieramy sobie, na którym rzucie ma być pokazany to wyrwanie. Normalnie byśmy zrobili tutaj, żeby coś wyrwać, pokazać, ale możemy też użyć innego rzutu. Więc sobie wybierzemy ten rzut izometryczny i pięknie na rzucie izometrycznym nam pokazał, co tam jest w środku. Że tutaj jest ten stożek, tutaj jeszcze jakieś przecięcie i tak dalej. I tu bardzo ładnie teraz widać, jak w środku ten element wygląda. Ok. Jeszcze jedną ciekawą rzeczą jest widok z różnych kątów. Możemy na przykład tutaj mamy ten skos. Możemy sobie zrobić widok prostopadły do tego skosu. Jeżeli byśmy na tym skosie coś mieli, to akurat nie ma, ale jeśli tu były na przykład jakieś otwory i my chcemy je wymiarować, możemy sobie zrobić widok pomocniczy. Teraz sobie wybieramy linię rzutni lub kliknij, aby zdefiniować pierwszy punkt linii rzutni. Jeśli mielibyśmy tutaj jakieś niekoniecznie proste, ale jakieś falowane, możemy jeden punkt kliknąć, później drugi i tu nam utworzy prostą. Ale my tutaj mamy prostą, więc zaznaczamy tą prostą.
I tutaj robimy sobie widok. Na razie nie przejmujemy się, gdzie go robimy. No z tej strony raczej byśmy nie chcieli, ale zrobimy sobie tu. Ja zwracam z reguły uwagę tylko, gdzie jest ta strzałka. Chcę ją mieć, żeby była tu. I cyk. Teraz sobie odciągam dopiero ten widok. Ewentualnie możemy go nawet tutaj odznaczamy zachowaj wyrównanie. I teraz możemy go wyciągnąć gdzieś z boku. Tutaj mamy widok C i tu mamy widok C na tą płaszczyznę. Tu mamy teraz to wszystko, co jest dla nas płaskie, będzie na tej płaszczyźnie. Także to też czasami się przydaje. Ten widok możemy chyba obracać. We właściwościach z reguły jest tutaj. Zrobimy zastosuj. No tutaj musielibyśmy dokładnie wiedzieć, ile stopni. No chyba nawet trafiłem te 50. I tutaj widzimy bardzo ładnie tą płaszczyznę. Jeśli tutaj byłoby coś interesującego na tej płaszczyźnie, moglibyśmy tutaj, nie wiem, zwymiarować na przykład od tej krawędzi czy też od tej. Także taki widok też czasami się przydaje i często, często można go użyć. Dobrze, myślę, że w tym filmiku byłoby to wszystko. Mam nadzieję, że pomogłem Wam przy jakichś projektach, że ktoś skorzysta z tej wiedzy też. Jeżeli coś chcielibyście wiedzieć więcej tutaj o tym wymiarowaniu, no zachęcam do udzielania się w komentarzach. Proszę piszcie, czego byście chcieli się dowiedzieć. Później może złożę jakiś filmik, jeżeli się troszkę tego uzbiera, to zrobimy następny filmik i wytłumaczę wszystko, co chcecie wiedzieć. Dobrze, na tą chwilę myślę, że to byłoby tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do oglądania moich poprzednich filmików oraz zapraszam do przyszłych filmików na kanale. Dziękuję jeszcze raz za uwagę. Do zobaczenia.